Widać już rakietę stąd. Poszlibyśmy z torbami przysłowiowymi. I tutaj można sobie pływać. Tutaj w tym jeziorze są też między innymi aligatory. Normalnie ściana wody, zobacz. Samochodów nie widać tam dalej. Chcielibyśmy dzisiaj te bezbarwne... Yy, bezbarwne może co? Cześć, dzień dobry. Patrzcie tutaj. czterdzieści trzy minuty do startu rakiety Elona Muska, także szykujemy się. Pogoda, zobaczcie. Zrobiło nam się pięknie, bo wczoraj wieczorem padało. A dzisiaj już jest bardzo ładnie, przynajmniej pierwsze pół dnia ma być śliczna pogoda, także idealnie. Dobra, moi drodzy, idziemy szukać plaży, bo sami jeszcze na niej nie byliśmy, szczerze mówiąc. Wczoraj mieliśmy ją wam pokazać, ale pogoda się troszkę zepsuła. Także, ma, ale mamy jeszcze ile? Ponad pół godziny chyba. Która jest godzina?
Ósma osiemnaście.
No to czyli mamy mniej niż pół godziny. No, moi drodzy, widać już rakietę stąd. Jest kawałek drogi, ale nawet osoby, które płacą dzisiaj wstęp do Kennedy Space Center, będą to oglądały z dziesięciu kilometrów z odległości, bo ten cały start to nie jest dokładnie z tej, z tej um, Kennedy Space Center, gdzie byliśmy, gdzie tam są te wszystkie muzea i tak dalej, tylko ta cała platforma startowa jest kawałek dalej. Także my to też będziemy oglądać z parunastu kilometrów. Dobra, już, już mamy rakietę z odległości czternastu kilometrów, czyli prawie tak, jakbyśmy zapłacili sto dwadzieścia dolarów w Kennedy Space Center.
Cebula się opłaca po raz kolejny.
<laughs> Dobra, przyjęliśmy stanowisko tutaj GoPro. Żałuję najbardziej, że zapomniałem aparatu, tam gdzie mam obiektyw trochę, gdzie można zoomować. A gdzie ten dym taki? Ja się spodziewałem takiego dymu.
Ole poleciała.
Mhm. Teraz huk dopiero do nas dociera. Ja.
O!
To dopiero po... No i znikła. T- tam. Szkoda, że na słońce poleciała, ale pędzi.
Już nie widać, bo jeszcze w stronę słońca poleciała. Widzisz ją jeszcze? Poszła. Ale szybko. No i moi drodzy, poleciał Elon Musk, znaczy sam osobiście nie, jego rakieta i Starlinki poleciały w kosmos bardzo szybko. Kurczę, myślałem, że to <laughs> będzie powolniej, tak jakoś zawsze w telewizji chyba pokazują to w slow-mo. I trochę patrzyliśmy nie w tym kierunku, ja myślałem, że to stamtąd będzie, gdzie są te takie wieże, a rakieta leciała gdzieś stamtąd. Ale z tej odległości i tak, tak nie było widać tego dymu, myślałem, że będziemy ten dym cały widzieć. No ale pierwszy raz widziałem w ogóle rakietę, także i tak jest super. Słuchajcie, tak wieje, że ledwo da się mówić, także robię najbardziej ekstremalny test tego mikrofonu. Ciekawe, czy w takiej sytuacji on coś da. Nie sądzę, żeby mnie było dobrze słychać, ale zobaczymy po prostu, aż ciężko się oddycha, tak wieje. Zobaczymy, do jakich sytuacji mogę go wykorzystywać. Będę chociaż tyle wiedział.
I turn on the news, a sad state of affairs. Half the people dying while the rest of us are splitting hairs. It's a good world,
No i wracamy na śniadanie.
good world gone.
Gdybyście chcieli tutaj kiedyś przyjechać na tą plażę, na parking, zostawić sobie auto, to jest cena trzydzieści dolarów za dzień. A jak Wam się podobał start rakiety Elona Muska? Najgorsze jest to, że nie wziąłem aparatu, w którym jest opcja troszkę zoomu i miałem ze sobą tylko dwie kamery, które mają szerokokątne obiektywy, czyli jeszcze oddalają. Czyli w kamerze będziecie to widzieli jeszcze, jakbyśmy byli jeszcze dalej. No szkoda, ale tak bywa, co zrobić. W każdym bądź razie pierwszy raz widziałem lecącą rakietę i byliśmy, nie wiem ile kilometrów, sprawdzę to dla Was, może z piętnaście kilometrów od startu. A i tak ten huk taki jak do nas dotarł, to taki niosło się. Ciekawe, czy, jak to będzie słychać w kamerze. To sobie wyobraźcie, jaki tam musi być hałas przy tej rakiecie. Latają jakieś helikoptery, chyba nas szukają. Elon chce się spotkać.
I oddać nam sto dolców.
No, przy okazji, jak już jesteśmy tak blisko. Wracamy do hotelu na śniadanko i później damy Wam znać, jaki mamy dalej plan, bo sami jeszcze w sumie nie wiemy tak do końca. Kilka pomysłów tylko jest. To jakbyście zapomnieli pasty do zębów, szczoteczki, to nawet tutaj w automacie. Hi, good morning. Thank you, you too. <laughs> O tym właśnie mówiłem, jacy mili są Amerykanie często, że po prostu obcy ludzie, dzień dobry, cieszcie się dniem, widzą, że jesteśmy pewnie turystami, bo słyszał, słyszał, jak mówimy w innym języku. I nasz pokój. Masz klucz?
Jeszcze kawka na wynos ze śniadanka, bo słabe te kawy mają, wiecie jak to w hotelach. Ciężko dostać dobrą kawę, to sobie wziąłem drugą. No i zaraz wymeldowanko. Jedziemy dalej. Fajnie mi się tak podróżuje po Florydzie. No ale z drugiej strony też te noclegi, to wszystko jest tak drogie, że jakbyśmy mieli tak trzy tygodnie podróżować, to kiepsko to widzę. Poszlibyśmy z torbami przysłowiowymi.
Coś nam się chmurzy dzisiaj niestety, ale kto wie, też wczoraj były chmury i dojechaliśmy i było ładnie, także zobaczymy. Mam nadzieję, bo fajnie chcemy wynająć dzisiaj te przezroczyste kajaki i w słoneczku, wiecie, byłoby dużo ładniejszy materiał, no ale będzie co będzie. Nagraj mi te mosty. A nie, to już nagrywaliśmy, nie?
Nagraj mi te mosty.
Musiałem na stacji sobie wziąć kawkę, bo troszkę mnie zmogło i się bałem, że w trasie gdzieś będę przysypiał. Tak mi jakoś się spać zachciało. I taka kawa na stacji benzynowej kosztuje trzy siedemdziesiąt dziewięć. Także prawie tyle co w McDonald's. No i tanio nie jest.
Taka kawka, double shot.
No i pełno cukru we wszystkim. Słodkie to jest strasznie. Ja lubię kawę bez cukru, no ale nic takiego nie było. A zobaczcie na to, mamy samochód jednorożec za nami.
This is the hour, the darkest place.
W Stanach jak chcecie zaparkować auto gdzieś na cały dzień, tak jak na tamtej plaży, to ceny są na przykład trzydzieści dolarów tam było, nie? Na polskie warunki myślę, że sporo, na holenderskie zależy gdzie, bo czasami jest taniej, ale są miejsca, że są droższe w Amsterdamie. Ale dla Amerykanów pewnie nie jest to aż to taka straszna kwota. Mi się wydaje, że oni tutaj dobrze zarabiają, że, że to nie jest tak, że ktoś, pewnie mało kto pracuje za minimalną pensję. Niestety nie zapytam się nikogo, bo to jest w Stanach, jakbyście byli, już to słyszałem od jednej youtuberki Amerykanki, która przeprowadziła się do Europy i też moja kuzynka potwierdza, rozmowa o zarobkach w Stanach jest bardzo nie na miejscu. Oni się, mm, to, oni uważają, jakbym kogoś zapytał, ile on zarabia, za coś bardzo niegrzecznego. Także no niestety nie zapytam się nikogo tak bezpośrednio, chyba że ktoś mi takiego rąbka tajemnicy trochę uchyli sam, to damy na pewno wam znać. Ale jak patrzę na te ceny, a jak ludzie dużo wydają w knajpach, w restauracjach, wszędzie, to mi się wydaje, że oni muszą dobrze naprawdę tutaj zarabiać. Thank you very much. O, fajnie, że nagrywasz, miałem ci mówić.
Przyjechaliśmy do Rock Springs. To jakiś jest Kelly Park. Chcielibyśmy dzisiaj te bezbarwne... Yy, bezbarwne, Boże, co ja gadam. Chcieliby, <laughs> chcielibyśmy dzisiaj te przezroczyste kajaki wynająć. Jezu, co ja gadam już czasami. Nie wiem, czy w ogóle w dobrym miejscu jesteśmy. W, w tym, w Google Maps nam pokazało to miejsce.
Zaraz się dowiemy, podejrzewam. Picnic area, park exit. Czyli my na prawo. To kolejne takie miejsce, w którym można przyjechać sobie na kemping. Tutaj można pograć sobie w siatkówkę. Szeryf nawet podjechał. Tu jakieś domki. Takie fajne te miejsca wypoczynkowe. Grill. Tam taki pod dachem można sobie usiąść. Są stoły, jest grill. Naprawdę fajnie to wygląda. No i doszliśmy do tych źródeł. Ale nie wiemy, gdzie tu można wynająć jakiś kajak, najlepiej by było. Są tylko te opony, a żeby popływać na takiej oponie, to musiałbym yy, gdzieś wszystko zostawić. Kamerę, portfel. Mam GoPro, co prawda, ale resztę musiałbym zostawić. Pawilon trzeci. Tutaj coś jest, ale nie wygląda, żeby gdzieś były kajaki. Uuu. Hiking trails ahead. To już chyba nie. No i chyba musimy wrócić. To są chyba już ścieżki takie trekkingowe. Tu raczej kajaków już nie znajdziemy. Poszukiwań kajaków ciąg dalszy. Patrzcie na to. I tutaj można sobie pływać kajakami i na takich oponach. Ja nie wiem. Ale czego się nie robi dla dobrego kontentu, co nie? Ja. Piękne te źródła są. Chyba nie będzie kajaków. Trzeba wracać. Wracamy. Okej, bardzo fajny park, ale kajaków tutaj nie znajdziecie. Musimy wyjechać i wjechać na następny, na King's Landing, tak się nazywa. Chyba coś znaleźliśmy, ale czy będą przezroczyste? Nie ma przezroczystych. No i niestety tych, tych przezroczystych nie mają kajaków, bo jest spring break i są, w każdym razie już mają rezerwację na cały dzień. Dzisiaj w tymi przezroczystymi nie popływamy, musielibyśmy szukać innego miejsca, ale też mogą być zarezerwowane, także chyba weźmiemy zwykłe. O, dobra, tutaj chyba nie zostaniemy, bo siedemdziesiąt dolarów za cztery godziny. My tak długo po pierwsze nie chcemy pływać, bo ja już się robię głodny. A poza tym siedemdziesiąt dolarów plus podatek, no to wyjdzie z osiemdziesiąt zaraz parę. I nie wiem, wczoraj już pływaliśmy, czy jest sens. Taki na godzinkę byśmy jeszcze się gdzieś przepłynęli, dlatego poszukamy jeszcze gdzieś tutaj przy drodze, może coś znajdziemy.
No i teraz jeszcze padł nam internet. Nie wiem, czy nie mamy zasięgu, czy co to się stało. Chyba zasięgu nie mamy. Jakieś mamy słabą tą kartę SIM. Już któryś raz nam tak brakuje zasięgu gdzieś pomiędzy miastami. Także po prostu kierujemy się na Orlando i tam chyba coś sobie zjemy i zobaczymy, co dalej będziemy robić. No i chyba dobrze, że nie zdecydowaliśmy się na tą łódkę. Patrzcie, jakie chmury idą. To widzieliśmy już z daleka jakieś nawet błyski. Chyba będzie burza. Także chyba dobrze zrobiliśmy, że jednak się nie zdecydowaliśmy. Jedziemy teraz coś zjeść. Dobra, w końcu mamy lunchik. Co Natalia weźmie? Hmm, to jest pytanie.
Wy decydujcie, wybierzcie mi.
No i dzisiaj lunch trafiliśmy w takim oto klimatycznym miejscu. Zobaczcie, jakie fajne tutaj jest molo. To jest jezioro, słodka woda. Tutaj słyszeliśmy właśnie, jak jedna z pań kelnerek gościom mówiła, że tutaj w tym jeziorze są też między innymi aligatory. Także popływać czy nie popływać? Oto jest pytanie. Fajnie by było się schłodzić, ale Natalia, pływamy czy nie pływamy? Ciężka decyzja. Pogodowo to mamy bardzo duże szczęście, bo po drodze jak jechaliśmy, to yy, błyskało się, padał deszcz. Tu przejechaliśmy, jest mokro, czyli musiało to już padać, a my mamy tutaj słoneczko, piękną pogodę. Także na takim farcie <laughs> te wycieczki nasze, jeżeli chodzi o pogodę przynajmniej. No, dzisiejszy lunch kosztował nas e, trzydzieści pięć dolarów tam z centami. Mój hamburger kosztował czternaście i pół dolara. Natalia wzięła jakąś sałatkę z krewetkami. Nie pamiętam, jaka to była cena, razem było trzydzieści dolarów, e, plus napiwek i wyszło trzydzieści pięć z haczykiem. osiemnaście procent napiwku. Ale co jak co, to burgery oni potrafią robić w Ameryce. W Holandii te, które tam jadłem, kilka jadłem hamburgerów, to żaden nawet nie był blisko tego, co każdy jeden tutaj spróbowany przeze mnie. Okej, ruszamy dalej w stronę Orlando. Prawda. <laughs>
Turn on the news, a sad state of affairs. Half the people dying while the rest of us are splitting hairs. It's a good world, good world gone bad.
No i zobaczcie, troszkę nam się pogoda popsuła jednak. Trzeba chyba wracać w kierunku West Palm Beach i zobaczymy. Tam może będzie lepiej i coś jeszcze wymyślimy ciekawego na dzisiaj. Także zostańcie, bo do wieczora jeszcze trochę czasu i na pewno coś się będzie działo. W każdym razie Orlando minęliśmy i jedziemy w kierunku e, południowym. W tamtym kierunku. Zobaczcie, w kierunku czego się poruszamy. Chyba na razie na poprawę pogody nie możemy liczyć.
I pomyślcie, że teraz mogliśmy być na kajaku. <laughs> Ale był ekstremalny spływ kanu. Normalnie ściana wody, zobacz. Samochodów nie widać tam dalej. No w końcu pogoda się robi ładna. Mam nadzieję, że tak będzie już jutro. I no dzisiaj troszkę się najeździliśmy, bo no na Florydzie wszędzie jest daleko. To nie da rady tak sobie, wiecie, zobaczyć w wielu miejscach, jak na, nie wiem, gdzieś na Rodos pojedziecie, czy nawet na Kretę, to tam zawsze jest w ciągu godziny macie w zasięgu większość rzeczy prawdopodobnie, a tutaj to są duże odległości. Gdzieś tam byliśmy za Orlando, dzisiaj teraz wracamy do West Palm Beach, do Royal Palm Beach, a gdybyśmy chcieli jechać do Miami, to jeszcze mamy ze sto pięćdziesiąt mil prawdopodobnie stąd. Także no to jest troszkę jeżdżenia. Ale moim zdaniem warto, bo my lubimy zwiedzać, także siedzieć, co byśmy robili na miejscu, siedzieli na plaży, no ja bym się znudził szybko, także fajnie, że mamy auto i że mamy taką możliwość.